Film powstał w ramach kampanii edukacyjnej Mamy Rady na Odpady. Realizowany jest w scenerii Muzeum Wsi Opolskiej. Obserwujemy zajęcia edukacyjne z cerowania. Odbywają się wewnątrz starej drewnianej chałupy. Prowadzi je kobieta w średnim wieku. Ma krótkie ciemne włosy przypruszone mocno siwizną, okulary, czarną sukienkę w kolorowe drobne kwiatki i sznur czerwonych korali na szyi. Pracuje w kącie chaty przy grubym drewnianym blacie, na którym leży masa kolorowych skrawków materiału, włóczka, sprzęty do szycia i dziargania, trzy stare żelazka. Nad blatem na ścianach przypięte są szkice z projektami eleganckich ubrań, żakietów, garniturów, płaszczy. Nad nimi u powały wisi staromodny okrągły zegar i gruby drewniany krzyż z figurą Jezusa. Blat oświetla lampa z kloszem z białego matowego szkła zwisająca z sufitu. Przy warsztacie stoi stare, ciężkie drewniane krzesło. Kobieta w rękach trzyma przyrząd do cerowania zwany grzybkiem. Jest wykonany z drewna. Rzeczywiście przypomina kształtem grzyb. Na długiej nóżce zamocowany jest wycinek kuli przypominający kapelusz. Na grzybek naciągnięta jest szara tkanina. W miejscu kapelusza widoczne są efekty cerowania wykonane żółtą grubą nicią. Pracy kobiety przygląda się grupa dzieci oraz sąsiedzi, którzy są bohaterami całego cyklu. To dwaj starsi mężczyźni. Jeden jest szczupły i wysoki, drugi niższy i bardziej korpulentny. Wyższy w rozpiętej ciemnej kurtce z kapturem na kraciastej koszuli. Niższy w brązowej puchowej kurtce z kapturem zasuniętej pod szyję. Obaj noszą czapki z daszkiem. Mężczyźni uważnie przyglądają się pokazowi cerowania. Na koniec próbują swoich sił, cerując szare skarpety za pomocą grzybka i żółtej nici. Mamy Rady na Odpady to kampania edukacyjna na terenie województwa opolskiego. Projekt realizowany przez województwo opolskie. Muzeum Wsi Opolskiej przedstawia Mamy Rady na Odpady. Cerowanie i łatanie odzieży.
Dzień dobry. Znaleźliśmy się w punkcie cerowania. Cerowanie polega na tym, że dajemy naszym rzeczom zniszczonym nowe życie. I zobaczcie, to jest grzybek. Grzybek służy do cerowania. Wygląda jak normalny grzybek z lasu. Wiele dzieci się dziwi, że to jest grzybek. Jeżeli mamy dziurę w skarpecie, najpierw obszywamy tą dziurę w koło, żeby wzmocnić tą dziurę. Proszę. Tu jest później robiona taka kanwa i osnowa. Tu jest kanwa, tu jest osnowa. W tej chwili mamy Cerowania ozdobne, które mogą zaszywać dziurę, proszę. I to jest w tej chwili bardzo wśród dzieci modne. Można zrobić ozdobne wyszywanie, można na łatę naszyć na spodnie różnymi ściegami ozdobnymi, żeby nie było widać dziury. Jeżeli mamy, o proszę, tu jeszcze jest taka ładna cera. Jeżeli już naprawdę swetry też można cerować. Jeżeli są już, których nie można zacerować, bo już nie ma co, można popruć. Prujemy swetry i z tych swetrów można zrobić różne rzeczy ciekawe. Czapki, szaliki. <clears throat> Tu mamy papcia, który się robi na szydełku. Można zrobić też zabawki, z których dzieci są bardzo zadowolone. I na tym głównie się opieramy, że wszystko przerabiamy, nic nie niszczymy, nic nie wyrzucamy. I w tej chwili kto chce, może sobie pocerować, popróbować, jak to jest łatwa rzecz, żeby się nauczyć i po prostu mieć na przyszłość.
No patrz, sąsiad, a ja takie lekcje cerowania to miał w podstawówce.
To sąsiad w cerowanych skarpetach chodził?
No łaził, że łaził, a co? A sąsiad to w onucach łaził może.
To teraz tam młodzi to tego nie pamiętają.
Ja a słyszał sąsiad, nie? Że wtedy to i zabawki robiło się z cerowanego materiału.
No ciekawe.
No, taki był, jak on się nazywa? Pancerowany, o.
A to sąsiad jeszcze to pamięta?
No a jak? No niech ino sąsiad patrzy.
<laughs>
No i teraz patrz, sąsiad, o, no mi się tu zamotała ta igła, ale nie, będzie do... No a ja.
A sąsiad mówi, że pamięta.
No i pamiętam, pamiętam.
Tak.
O, i teraz tu, tutaj, tu, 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 o. Jest osnowa i jest wątek.
No fajnie.
To teraz sąsiad.
A ja? <laughs> Ja?
No, no.
To dawaj.
Ale dokładnie.
Nitka, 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 nie, gibko, gibko.
No, no ale gibko, gibko, no, no.
Wasze gibko. Trzeba to.